Cześć, dzisiaj witam Was z kuchni, a nie z siłowni, chociaż będzie temat, który bardziej odpowiada na siłownię, dlatego że kupiłem sobie koszulki do treningu siłowego. Takie koszulki bokserskie, zaraz je odpakujemy i zobaczycie, co kupiłem, a przy okazji zobaczycie rozmiary, bo ponoć te rozmiary są kontrowersyjne w tych koszulkach. Zostańcie, zobaczymy, co mi przysłali. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę i odpakowujemy koszulki. Gdzie tutaj można zacząć to rozcinać?
Ja widzę gdzie.
Żeby nie rozciąć koszulek. Zobaczymy, czy się nie pomylili. Kupiłem sobie takie koszulki do treningu siłowego, do treningów również obecnie chodzimy na taekwondo razem z grupą kickboxingu. Natomiast głównie przydadzą się na siłownię. I już takie dwa podkoszulki mam, w których ćwiczę, ale to nie są typowe do ćwiczeń. W związku z tym postanowiłem sobie zakupić i przetestować coś takiego, na ile fajnie to będzie wyglądało. Dlaczego w kuchni? Dlatego, że jest antidotum na to, co fantastycznego tutaj robi Agnieszka. Dzisiaj robi kurczaczka pieczonego w ziołach z mizerią. I to wszystko jest na naszym drugim kanale, na kanale związanym z dietą rozdzielną, dzięki której rzuciłem 15 kg. A jak rzuciłem, to poszedłem na siłownię. W lato miałem 15 kg mniej, a na jesieni poszedłem pierwszy raz w życiu na siłownię, bo chciałem jeszcze lepiej wyglądać. Obejrzę to, przymierzę i pokażę Wam, jak wyglądam w tej koszulce i jakie są realne rozmiary. Czy będą za małe, czy będą za duże, czy będą tak jak trzeba. Mam XL-ki kupione, wszystkie trzy są XL-ki i zobaczymy, jak wyjdzie efekt. Zapraszam po przymierzeniu koszulek. Przymierzyłem koszulka XL, mam rzeczy L-ki, mam M-ki, które noszę, w związku z tym jest full opcja, ale poczytałem komentarze i stwierdziłem, że niektórzy się śmieli, że ta XL-ka to jest tak naprawdę S-ka, więc stwierdziłem, że poniżej XL-ki nie kupię i to był chyba dobry wybór. Jeszcze było chyba dwa razy XL, więc kupiłem i teraz mogę sobie poćwiczyć. A potem zjeść tego pysznego kurczaczka Agnieszki. I tak naprawdę muszę dużo ćwiczyć, żeby te pyszności spalić. Dzisiaj nie jest dzień treningowy, dzisiaj jest dzień regeneracyjny. Dzisiaj nic nie ćwiczę, dzisiaj odpoczywam. No jeszcze noc była taka trochę nieprzespana, bo były burze i nasz psiak się bardzo mocno bał. Gdzie ten kundel jest? Tutaj siedzi przy panu, bo pewnie następna burza nadciąga. Będę kończył na tym, bo dzisiaj nie ćwiczę. Przymierzyłem koszulkę, wygląda tak. Mam nadzieję, że Wam się też podoba, że do treningów siłowych też sobie kupicie albo na przykład jakiś kickboxing czy boks. W końcu sportowa koszulka. I dziękuję Wam za Wasz czas, który spędziliście razem ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. A na sam koniec polecam Wam inne filmy związane dokładnie z siłownią. Tu jest jeden film, to jest drugi film, to jest cała playlista na siłownię. I do zobaczenia następnym razem. Kliknijcie subskrypcję.
Pa!
Tatusiu, podwinęło ci się tu.
Gdzie?
Tu.
Nie widzę.
No z tej strony.
A, to już na samym początku trzeba było mi to mówić.